Niebo nad Europą 9 migotało czerwienią, gdy ostatni medyczny prom spłonął przy ponownym wejściu w atmosferę. Konwój miłosierdzia przybył bez broni, tylko z zaopatrzeniem i najlepszymi medykami pokoju z Ziemi, lekarzami, pielęgniarkami, bioinżynierami, tymi, którzy zgłosili się nie po to, by walczyć, ale by leczyć. Przybyli, by ratować rannych cywilów po obu stronach konfliktu Saryx-Holari i przez tydzień dokonywali cudów. Zespalali skórę rozszarpaną plazmą, odtwarzali wiązki nerwowe rdzenia, szeptali spokój w pęknięte umysły. A potem dominat Saryx zrzucił bomby wojenne na strefy triage i nazwał to oczyszczeniem strategicznym. Nie oszczędzili szpitali. Nie ostrzegli statków oznaczonych Międzynarodowym Czerwonym Krzyżem Gildii Uzdrowicieli Ziemi. Zredukowali mobilne szpitale do popiołu. Rozebrali personel medyczny na części dla danych. I rozesłali to po galaktyce z jednym szyderczym komunikatem. Niech to będzie ostrzeżenie, Ziemia nie ma tu aniołów. W domu transmisja trwała 38 sekund. Potem ekrany zgasły. Nie tylko w salach rządowych, nie tylko w koszarach, ale w domach, w kawiarniach, w klasztorach, w ruinach Starego Świata, które stały się szkołami. Wszędzie tam, gdzie stał człowiek i widział. Każdy medyk, każdy pilot ewakuacyjny, każdy chirurg urazowy i dostawca szczepionek był szkolony, by nosić biel. Ale tamtego dnia Ziemia zdjęła biel i otworzyła czarny skarbiec. Protokół Serafim nie został użyty od 200 lat. Zbudowany w milczeniu, schowany pod warstwami kodów dyplomatycznych, zarezerwowany na jedną rzecz – celowe morderstwo tych, którzy atakują pomagających. Nikt nie wiedział, kto zostanie aktywowany. Nawet generałowie. Tylko aniołowie wiedzieli, kiedy nadejdzie czas. I nadszedł. Dominat Saryx wybrał zły ranek, by sięgnąć po nasze rany. Odwetu nie dokonała ziemska armia. Odwetu dokonały pokłady bez rejestracji. Pliki zablokowane. Statki bez imion i załóg bez dat urodzenia. Wystartowały z ciemnej strony bieguna Słońca. Czarne okręty starsze niż większość ziemskiej technologii. Pilotowane przez ludzi, których służba ukryta była 10 poziomami martwych prezydentów. Na początku galaktyka się śmiała. Ziemia wysyła zjawy? Ale śmiech zgasł, gdy Epitafium pojawił się na orbicie Saryx i zniszczył całą bazę batalionu jednym uderzeniem ciszy kinetycznej. Bez ciepła. Bez promieniowania. Po prostu. Rozpad masy. Milion żołnierzy zniknęło. Ciał nie odnaleziono. Materiał rozłożono do poziomu atomów. Rada Saryx nazwała to anomalią planetarną. Potem przyleciała Lamentacja. Zawisła nad ich arsenałem i wyłączyła komunikację w 7 sektorach.
4 godziny ciszy. Tylko jeden powtarzający się sygnał Terran, czerwony krzyż, przecięty na pół. Minister strategii Saryx, widząc na ekranach tylko zdjęcia personelu medycznego, próbował uciec na pokładzie jachtu dowodzenia. Znaleziono go kilka godzin później, skuty we własnym ambulatorium z dwiema igłami chirurgicznymi wbitymi w oczy. Obok leżała notatka. Krwawiłeś to, co chronimy, teraz my krwawimy ciebie. Wtedy wszystkie miasta Saryx, które uderzyły w ziemskie konwoje medyczne, zaczęły ewakuować się bez rozkazów, bo czarne statki nie mówiły. Nie negocjowały, nie ostrzegały, nie okazywały litości. To były anioły śmierci. I nie przyszły dlatego, że Ziemia chciała wojny. Przyszły dlatego, że Ziemia dawno temu przysięgła: zranisz naszych uzdrowicieli, a pokażemy ci, jakie potwory hodujemy w żałobie. Serafini nie nosili insygniów, nie maszerowali, nie skandowali, zstępowali jak spadające gwiazdy, cicho, absolutnie, płonąc od środka. Ich pancerze były matowo-czarne, bezszwowe, zaprojektowane, by pochłaniać światło i oczekiwania. Większość z nich nie miała twarzy, tylko zakrzywione hełmy z pulsacyjnymi czytnikami neuronowymi. Inni nie nosili nic, tylko nagie głowy i oczy przygasłe od żalu tak głębokiego, że skamieniały w cel. To nie byli elitarni żołnierze stworzeni do podboju. To byli dawni uzdrowiciele, ludzie i kobiety, którzy klękali przy umierających dzieciach w spalonych schronach, którzy wstrzykiwali antywirusy światom pełnym zarazy, gdy nad ich głowami świstały kule snajperów. Kiedy biel ziemi została zbezczeszczona, oni zeszli do głębin, gdzie biel się wypala, a to, co zostaje, ma zęby. Galaktyka nigdy nie wiedziała, ilu ich było. Niektórzy mówili 100, inni szeptali 10 000. Wprawdzie było ich tylko tyle, ile potrzeba. Pojawili się w przestrzeni Saryx bez deklaracji wojny. Żadne rządy Ziemi nie przyznały się do ich wysłania. Parlament Terran pogrążył się w ciszy. UN Stellar Command opublikowało tylko jedno nagranie. Nie wezwaliśmy ich, ale nie zamierzamy ich powstrzymać. I tak Serafini zaczęli naprawiać niesprawiedliwość. Pierwsze padło miasto Eshak Prime. Nie w ogniu, w strachu. 12 Serafinów zstąpiło w jednej kolumnie bezdźwięcznego światła. Przemieszczali się przez ulicę jak cienie przez dym, ignorując straże, drony, ogień broni, który odbijał się od ich pancerzy jak deszcz od obsydianu. Żołnierze Saryx, szkoleni, by tłumić ból i przezwyciężać strach, upuszczali broń i krzyczeli na widok czerwonego, przeciętego krzyża pulsującego na piersi Serafinów. Każdy Serafin nie niósł sztandaru, tylko fiolkę z krwią jednego poległego uzdrowiciela. Fiolki były rozbijane przy bramach każdej twierdzy Dominatu.
I wtedy zaczynało się zabijanie. Nie z wściekłością, nie z eksplozjami, ale z precyzją tak chłodną i doskonałą, że czuło się ją jak sprawiedliwość odzianą w skórę. Sieci zasilania zawodziły, ale tylko w budynkach oznaczonych wojskowo. Infrastruktura upadała, ale szpitale pozostawiano nietknięte, nawet te zbudowane na kościach. Z czarnych skrzynek Saryx odzyskano nagranie. Serafin przechodził przez laboratorium broni, gdzie niegdyś przechowywano pociętych medyków. Zatrzymał się. Położył białą różę w zbiorniku. Potem strzelił głównemu naukowcowi prosto w serce przez krzesło w podłogę. To nie była zemsta, to była równowaga. Trzeciej nocy pojawiła się fraza „upadek anioła”. Szeptano ją na wszystkich kanałach komunikacyjnych. Kolonie lojalne wobec dominatu zaczęły zakłócać sygnały, nie by ukryć się przed serafinami, lecz by ich nie przywołać. Ale to nie wina przywoływała ich, tylko ból. Dominat próbował wszystkiego. Wysłał floty przeciw czarnym statkom, które nie poruszały się, nie mrugały, tylko patrzyły, aż w końcu strzeliły. Nie rakietami, nie promieniami, imionami. Pierwsze ładunki zawierały logi pamięci, hologramy każdej spalonej pielęgniarki, każdego rozciętego chirurga, każdego hospicyjnego statku obróconego w pył. Serafini nie nadawali gniewu, nadawali dowody. Dowody tego, co się stało. Dowody granicy, która została przekroczona. W Izbie Wyższej Senatu Saryx ministrowie kłócili się o kapitulację, podczas gdy światła gasły nad nimi po kolei, nie z powodu awarii, lecz z orbity. Statek Terran o nazwie Zęby Requiem zawisł nad wieżą Senatu i otworzył dolną ładownię w spiralnym wzorze. Nie ogień, pył. Inżynierowie Ziemi nazwali to spiralą żalu. Pole zakłóceń atmosferycznych, które w ciągu kilku sekund zmienia strukturę budowli w popiół. Wieża Senatu zapadła się w sobie. Nie było ocalałych, ale Serafini nie wiwatowali, nie liczyli ofiar, nie świętowali, zrzucili racje żywnościowe i medyczne w strefę skażenia. Bo cywile nie byli celem, tylko ci, którzy złamali świętą zasadę: nie dotykaj uzdrowicieli. Nadane zostało przesłanie do wszystkich neutralnych systemów. Złóżcie broń, zachowajcie szpitale, przywróćcie waszych zmarłych, a odejdziemy. Ukryjcie ich, a pójdziemy za wami. Szyćcie z nich, a pogrzebiemy was pod pamięcią ich dobroci. To był jedyny przekaz Serafinów. I działał lepiej niż jakiekolwiek groźby. Światy Saryx zaczęły palić własne rozkazy wojenne. Oficerowie byli egzekwowani przez własnych żołnierzy, byle tylko nie przyciągnąć uwagi Serafinów. Gubernatorzy wojskowi porzucali stanowiska i uciekali na rubieże, tylko po to, by zastać tam już czekające czarne statki, mruczące łagodnie niczym mechaniczne modlitwy. Ostatnia twierdza to Warnet 6.
Świat forteca wyrzeźbiony z wulkanicznej skorupy. Jedyny priorytetowy cel, pierwotny przekaźnik, z którego wydano rozkaz ataku na medyków Ziemi. Serafini nie wdarli się do niego machinami oblężniczymi. Weszli, 17, bez broni, i przemówili tylko raz. Jeden z serafinów zdjął hełm, twarz wypalona ogniem, oczy szare od milionów godzin milczącej agonii. Spojrzał na generała, który podpisał rozkaz i powiedział: moja siostra umarła, tuląc dziecko, które właśnie uratowała. Nie miała broni, nigdy nikogo nie zabiła. Zamordowałeś ją, bo pomyliłeś dobroć ze słabością. Potem otworzył dłoń. Zakrwawiony emblemat medyczny opadł na podłogę. Wszystkie światła w fortecy zgasły. Gdy powróciły, nie było ciał, tylko mundury, starannie złożone. Szpitalne łóżko, odrestaurowane do perfekcji. Flaga Dominatu, przebita chirurgicznym skalpelem. Dominat nie poddał się dnia następnego. Bo nie było już nikogo, kto mógłby podpisać kapitulację. W całej galaktyce cisza rosła jak druga atmosfera. Niepokój, cisza. Taka, która następuje po krzyku, którego nie powinieneś był usłyszeć. Taka, która sączy się ze ścian sal, gdzie dumni władcy planowali podboje, tylko po to, by zniknąć pod ciężarem czegoś starszego niż doktryny wojskowe. Serafini nie tylko zniszczyli machinę wojenną Dominium Saryx, wypisali lekcję w historii. Są granice, których nie przekracza się nawet w wojnie. Ostatni generałowie Saryx, ci, którzy nie uciekli ani nie zostali wymazani, wysłali gorączkowe poselstwa do wszystkich sprzymierzonych gatunków. Błagali o schronienie, wsparcie, rady. Nikt nie odpowiedział. Światy, które niegdyś z dumą podpisywały traktaty z Dominium, teraz udawały, że nigdy ich nie znały. Stacje rady usuwały archiwa, blokowały łącza, zrywały więzi dyplomatyczne. Strach zyskał nowy kształt. Nie była nim superbroń. Nie były nim floty ziemi. Był nim człowiek idący cicho, ubrany na czarno, trzymający w dłoni zakrwawioną odznakę medyczną. I nic więcej. Na Hydros XVI, świecie neutralnym, znanym z podwodnych archiwów i koralowych miast, zebrali się w tajemnicy przedstawiciele 12 gatunków, by omówić serafinów. Spotkanie nie zostało nagrane. Każdy uczestnik przysiągł milczenie. Ale to, co między nimi padło, było proste. Nigdy więcej nie wolno nam prowokować aniołów ziemi. Na klifie ponad kopułą obserwacyjną stał nieruchomo samotny serafin, nieproszony, nieuzbrojony, po prostu obecny. Gdy później zapytano strażników, przyznali, że nigdy nie widzieli, kiedy się pojawił. Po prostu był. A kiedy spotkanie się zakończyło, po prostu zniknął. Tymczasem na ziemi wszystko trwało w ciszy. Bez parad, bez deklaracji, bez triumfu. Serafini nie wrócili do domu. Zniknęli. Ich statki powróciły, sterowane przez automatyczne systemy. Kokpity były puste. Czarne pancerze zniknęły. Do Centrum Archiwów Medycznych na stacji Nairobi dostarczono prostą skrzynkę, bez adresu zwrotnego. W środku złożona biała szata, na piersi wyszyta jednym czerwonym krzyżem.
Pod nią imiona każdego poległego uzdrowiciela z masakry na Europie 9, wyryte w tytanie z chirurgiczną precyzją. Dołączony plik zawierał tylko 5 słów. Równowaga została przywrócona. Ziemia wróciła na swoje miejsce wśród gwiazd, ale gwiazdy patrzyły na nią już inaczej, nie jak na rosnącą potęgę, nie jak na niebezpieczny świat wojny, ale jak na coś świętego, przerażająco świętego. Na gatunek, który wysyłał chleb i lekarstwa przez pola bitwy bez zawahania, dopóki ktoś nie wyrwał ich z rąk krwią. Wtedy wysyłali anioły, by je odebrały. Czas płynął, jak zawsze. Dominium Saryx przestało istnieć, na mapach i w pamięci. Nieliczni ocaleni, rozproszeni, ścigani, przerażeni, odmawiali wypowiedzenia słowa Serafin. Nazywali ich ciszą. Całe biblioteki doktryn wojennych zostały przepisane, by uwzględnić zapis, który Rada Konkordatu nazwała po prostu klauzula uzdrowiciela. Pod żadnym pozorem nie wolno atakować, opóźniać ani utrudniać pracy medyków, lekarzy, pielęgniarek, ani ekip ratunkowych. Podpisały ją wszystkie wielkie mocarstwa. Nawet Ziemia. Ale to nie ludzie ją zaproponowali, nie musieli. Już ją wyegzekwowali. Bez pytania. W zewnętrznych koloniach dzieci grały teraz w grę o nazwie Upadek Anioła. Jedno dziecko kładło się w ziemi z czerwonym kredowym krzyżem na piersi. Pozostali, okryci kocami, poruszali się cicho wokół niego, kładąc małe kamienie na sercach poległych. Gra zawsze kończyła się tak samo, wszyscy zamierali, wszyscy czekali. Bo nawet najmłodsi rozumieli, gdy przychodzą anioły ziemi, nie poruszasz się, jeśli nie jesteś czysty. Na księżycu Brama Frei, w centrum pól pamięci, postawiono pomnik. Przedstawiał kobietę w rozdartej szacie medycznej, trzymającą dziecko, stojącą przed falą ognia. Za nią postać w czerni, bez twarzy, z wyciągniętą ręką. Nie w ataku, lecz w osądzie. Bez tabliczki, bez dedykacji. Nie było potrzeby. Każdy, kto przed nim stawał, płakał, nie wiedząc dlaczego. Ziemia nie wysłała kolejnego konwoju przez 5 lat, aż wybuchła zaraza na Selanth 4 i wezwanie znów poszło w eter. Tym razem nikt się nie wahał. Konwój zatwierdzono natychmiast. Strefy lądowania przygotowano jeszcze zanim statki wyszły z nadprzestrzeni. A gdy medycy wysiedli, ubrani na biało, łagodni, uśmiechnięci, tłumy obcych padły na kolana. Nie z czci, z ulgi. Wiedzieli, co oznaczają te szaty. Wiedzieli, co podąża za nimi, gdy rozlewa się krew. Małe dziecko, drżące z gorączki, wyciągnęło rękę do jednej z ludzkich pielęgniarek i zapytało w łamanym wspólnym, czy anioły też przyjdą. Pielęgniarka uklękła, uśmiechając się łagodnie. Tylko jeśli będą potrzebne, maleńki.
Dziecko kiwnęło głową, uspokojone. Bo wśród gwiazd, w każdym miejscu, gdzie kiedyś okrucieństwo nosiło koronę władzy, teraz żyła jedna niekwestionowana prawda. Ziemia chroni swoich uzdrowicieli. A jeśli ich skrzywdzisz, ujrzysz, co się dzieje, gdy anioły płaczą ogniem. Aniołów nie widziano od lat, ale ich milczenia nigdy nie brano za nieobecność. Całe systemy zmieniły sposób działania, nie z powodu traktatów ani ustaw, lecz z powodu pamięci. Gdy serafini się poruszali, nie zostawiali ruin. Zostawiali przekonanie, a przekonanie stało się żywą istotą, przekazywaną szeptem przy przemytniczych ogniskach, szepczaną za ścianami sztabów wojennych. Żadna armia nie mówiła tego głośno, ale każda flota miała jeden niezapisany protokół w swoich mapach nawigacyjnych. Nie celować w ziemskie statki medyczne. Nie z dyplomacji, nie z lęku przed odwetem, z obawy, by nie obudzić znów aniołów. Ale pokój nigdy nie trwa wiecznie. Syndykat Zaltrix, frakcja piracka, coraz śmielsza poza rubieżą Sinar, uznał ziemskie statki medyczne za łatwy łup. Ich sieci działały szybciej niż patrole Konkordatu. Ich statki pojawiały się i znikały w ciszy eteru, zbyt szybko, by można było je złapać. Nie należeli do żadnego państwa. Nie reprezentowali imperium, więc myśleli, że są niewidzialni. Myśleli źle. Pierwszy atak nastąpił na MS Hopeward, ziemski statek szpitalny zmierzający ku głodującym księżycom Eltros. Statek był nieuzbrojony, jak wszystkie jednostki floty miłosierdzia. Zaltrix wszedł na pokład, ukradł połowę zapasów medycznych, a załogę zostawił duszącą się we własnych kriokomorach. Nie oddano ani jednego strzału. Nie odnotowano żadnych ofiar. Z wyjątkiem jednej. Pielęgniarka Talin Meir, lat 26, znana z tego, że śpiewała pacjentom podczas rekonwalescencji, zginęła, próbując utrzymać przepływ tlenu na oddziale pediatrycznym. Jej ostatni log zawierał jedno zdanie wyszeptane między duszącymi wdechami: oni też nie muszą umierać. 2 godziny później raport nasycenia jej krwi tlenem został przesłany do głównego centrum dyspozytorskiego Ziemi przez awaryjne AI statku. 3 godziny później protokół Serafinów znów się uaktywnił. Nie było alarmów, nie było komunikatów, nie było obrad wojennych. Tylko ciche drżenie wzdłuż równika Ziemi i powolne wzniesienie się siedmiu czarnych statków z hangaru Pacyficznego Łuku. Każdy statek nosił to samo oznaczenie – Mayor 7. Nie czekali na rozkazy. Po prostu odlecieli. Statki Zaltrix znane były ze swojej niewidzialności. Ich technologie maskujące były jednymi z najlepszych w kwadrancie. Ale to nie miało znaczenia. Serafini nie śledzili sygnatur. Podążali za nieobecnością. Szukali miejsc, gdzie światło gasło, gdzie sygnały ratunkowe nie kończyły się pełnym zdaniem, gdzie transmisje awaryjne urywały się w połowie słowa. Pierwsza komórka Zaltrix zniknęła w pobliżu gardła Helix.
Bez szczątków, bez dowodów, tylko ślad jonowy spiralnie wciągnięty do środka, jakby sama przestrzeń ją połknęła. Gdy zniknęła czwarta komórka, przywódcy Zaltrix zwołali awaryjną naradę. Nie próbowali nawet walczyć. Wysłali wiadomość. Poddajemy się. Przyznajemy się. Zwracamy wszystkie skradzione zapasy medyczne. Prosimy o odpowiedź. Ziemia milczała. Ale na każdej bazie Zaltrix, w każdym korytarzu i stacji zaczął się pojawiać czerwony krzyż. Nie cyfrowo, nie spryskany farbą, wyrzeźbiony, wycięty w ścianach, drzwiach, płytach sufitowych, nawet w śluzach powietrznych. Żaden sensor nie wykrył ruchu. Żadna kamera nie zarejestrowała sprawcy. Po prostu tam był, jak podpis zostawiony przez burzę. I wtedy bez zapowiedzi, bez zgody, Requiem Teeth wrócił. Zawisł nad Zaltrix Prime, cicho kając. Poniżej przywódcy piratów opuścili swoje twierdze. Ale Serafini nie poszli za nimi. Weszli do dolnych sektorów, przynieśli pakiety medyczne, tlen, nanoboty. Nie zabijali, nie tym razem. Leczyli tych, których piraci zostawili, niewolników, więźniów, sieroty, rannych strażników porzuconych podczas ewakuacji. Jedna z więźniarek z gardłem spalonym od dusznego powietrza wyszeptała: Dlaczego? Serafin, który ją opatrywał, spojrzał w dół i odpowiedział głosem tak spokojnym i zimnym, że brzmiał niemal jak maszyna. Bo ktoś powinien cię uleczyć, a ktoś inny sprawił, że nie mógł. Zostawił na jej piersi złożoną ziemską flagę medyczną i odszedł. Nie padł ani jeden strzał, nie wykonano ani jednej egzekucji. Piraci poddali się następnego dnia, z rękami uniesionymi, z odsłoniętymi nadgarstkami. Powiedzieli, że to, co Serafini robią po ogniu, jest gorsze od ognia. Sprawiają, że widzisz, co złamałeś. Galaktyka nie świętowała, tylko wypuściła powietrze. Bo coś powróciło. A nikt nie wiedział, czy kiedykolwiek naprawdę odeszło. Na księżycach granicznych Drewa statek handlowy odmówił rozładunku czarnego rynku broni biologicznej w systemie, przez który kiedyś przeleciał ziemski statek szpitalny. Zapytany dlaczego, kapitan odpowiedział tylko: nie chcę trafić na ich listę. W 5 sektorach kontrakty zaczęły zawierać nową klauzulę: nie ingerować w działalność medyczną Ziemi w żadnych okolicznościach. Nie miało znaczenia, kto to pisał. Piraci, królowie, przemytnicy, najemnicy, zawsze tam była. Jak wers z pisma wyryty w polityce gwiazd. A jednak Ziemia milczała. Żaden przywódca nie przyznał się do Serafinów. Żadne media nie wyjaśniły ich metod. Jedyny publiczny komentarz padł ze strony Gildii Uzdrowicieli Ziemi podczas skromnej ceremonii upamiętniającej pielęgniarkę Talin Meir. Odbyła się pod nocnym niebem bazy księżycowej Luna z udziałem 30 osób bez transmisji. Przemówiła jedna osoba, dyrektor Eliane Voss, lat 94, jedna z oryginalnych medyków wojennych z masakry na Europie 9. Miała na sobie biel. Jej dłonie drżały.
Ale głos nie. Talin oddała oddech, by dzieci mogły żyć. Nie prosiła o zemstę, prosiła o miłosierdzie. I dlatego Serafini działają bez pozwolenia. Bo kiedy milknie miłosierdzie, ktoś musi stać się echem. Zeszła z podium, a nad nią czarny statek przemknął bezgłośnie przez księżycowe niebo, widoczny tylko przez ułamek sekundy. Nikt nie klaskał, nikt się nie poruszył. Bo na każdej planecie, gdzie kiedyś krew zatapiała dobroć, zapisała się głębsza prawda. Nie wyryta w metalu czy ogniu, ale w zimnym spojrzeniu tych, którzy kiedyś leczyli, zanim przypomniano im, jak się rani. Jeśli anioły znów chodzą pośród nas, to nie po to, by nieść gniew, ale dlatego, że przypomnieliśmy im, po co się narodzili. Pod koniec upadku Zaltrix nikt w galaktyce nie miał już wątpliwości, czym naprawdę są ziemscy aniołowie. Nie legendą, nie żołnierzami, nie narzędziem polityki. Byli odpowiedzią, niewypowiedzianą, niewzruszoną konsekwencją przywoływaną wtedy, gdy zbezczeszczono współczucie. Serafini powrócili do ciszy. Ale cisza się zmieniła. Tam, gdzie kiedyś znaczyła bezsilność, teraz znaczyła, że ktoś cię obserwuje. Systemy daleko poza zasięgiem konkordatu przepisały swoje kodeksy obywatelskie, nie ze strachu przed odwetem, ale z powolnego, pokornego zrozumienia. Prawo nie zatrzyma tego, co zignoruje serce. Bo gdzieś tam, za cichymi gwiazdami i nieuchwytnymi statkami, istnieli Terranie, którzy pamiętali każde imię wyryte w zakrwawionych salach triage i zrównanych z ziemią obozach medycznych. Nie potrzebowali flagi, nie potrzebowali sprawy. Wystarczył jeden powód: ranny uzdrowiciel, ukradziona szczepionka, pielęgniarka pozbawiona ochrony. Na kolonii granicznej Vox Trine lokalny watażka przechwycił ziemski zespół terenowy dostarczający kriosera do ogarniętej plagą planety. Jego wiadomość była prosta: zapłać cło albo odejdź. Zespół nie podjął walki, odmówili eskalacji, więc otworzył ogień. Zginęło 3 medyków. Jedno z dzieci, które leczyli, zostało spalone w eksplozji. Nagranie zdarzenia krążyło krótko, zanim zniknęło z sieci. 2 dni później twierdza Wataszki obróciła się w pył. Nie została zbombardowana, nie została spalona, po prostu przestała istnieć. Czujniki nie zarejestrowały wystrzałów, systemy obronne nigdy się nie uruchomiły. Jedną chwilę była. W następną tylko krater. Na niebie nad nią unosił się jeden statek serafinów. Nie mówił, nie odpowiadał na wezwania. Pozostał przez 37 minut, widoczny z każdej półkuli Vox Trine. Cała planeta padła na kolana. Kiedy pomoc humanitarna powróciła 2 tygodnie później, zastali żołnierzy Wataszki w ziemskich opaskach medycznych. Wolontariusze. Złamani ludzie i kobiety proszący, by budować kliniki na ruinach. Nikt nie przyznał się do odpowiedzialności, ale każdy obywatel rozumiał.
Serafini nie byli już tylko odwetem, byli oczekiwaniem. Standardem, którego galaktyka w końcu nauczyła się przestrzegać. Stary sposób prowadzenia wojny, bezwzględny, przypadkowy, uzasadniony tylko przez siebie, nie przetrwał w świetle, które zostawili za sobą Serafini. Teraz każdy dowódca się wahał, każdy pirat dwa razy się zastanawiał, każdy władca trzymał korytarze medyczne czyste, bezpieczne i święte. Nie dlatego, że bali się ziemi, bo bali się tego, co ziemia uwalnia, gdy wyszydza się miłosierdzie. Bo gdzieś tam, na każdej linii frontu, ranni wciąż szeptali jedno imię, jak modlitwę przez zęby i ogień: Serafim. To słowo nie znaczyło już zemsty, znaczyło nadzieję z mieczem. Na spokojnym pierścieniu orbitalnym wokół New Tethra, neutralnej planety odbudowanej po pokoleniach wojny, stoi świątynia, nie z kamienia, nie ze złota, zbudowana z fragmentów kadłubów statków szpitalnych zniszczonych w ciągu ostatniego stulecia. Każdy skręcony element nosi nazwę statku lub członka personelu medycznego, zabitych w niesprawiedliwym ogniu. Niektóre są osmolone, inne wypolerowane jak lustro, wszystkie skierowane do wnętrza. W samym centrum, zawieszony w polu magnetycznej ciszy, unosi się kawałek karmazynowej tkaniny. Opaska pielęgniarki. Wyblakła, podarta, poplamiona zaschniętą krwią, której nikt nie śmiał zetrzeć. Obok świeci się linia w 1000 języków. To wszystko, co mieli. W świątyni nie stoi żaden strażnik, nie wolno wnosić broni, a mimo to nikt jej nie profanuje. Bo każda rasa, każda wiara, każda zapomniana planeta pamięta teraz, co się stało, gdy ci, którzy nosili bandaże, zostali obróceni w popiół. Gdy dzieci w kopułach gorączki zamilkły, gdy konwoje pomocy spłonęły, bo ktoś chciał więcej terytorium. I pamiętają, co przyszło potem. Co wzniosło się z ziemi z nie skrzydłami z piór, lecz z gniewu. Co klęknęło obok złamanych, nie by współczuć, ale by obwieścić sąd. Ludzkość znów porusza się po cichu. Jej statki medyczne latają w każdy kwadrant, lecząc za darmo, nie prosząc o nic. Znów noszą biel, znów śpiewają, znów szepczą nadzieję. I wszyscy słuchają. Bo jeśli nadejdzie dzień, gdy kolejny głupiec zapomni, gdy z rąk uzdrowiciela zabierze się skalpel, gdy biała szata znów nasiąknie krwią, gdy dźwięk drona ratunkowego urwie się w połowie krzyku. Wiedzą, co się podniesie. Nie floty, nie armie, anioły, milczące, niepowstrzymane, z imionami wyrytymi w kościach i przysięgami starszymi niż wojna. I nie przyjdą, by podbić. Przyjdą, by dokończyć historię, którą ludzkość rozpoczęła jednym ślubowaniem. Leczymy, ale jeśli każesz nam wybierać, staniemy się konsekwencją, której modlisz się, by nigdy nie przyszła.